Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Kulinarnego Sztosu. Mamy piękny poranek w jesieni, naszej złotej jesieni, a przed Wami dzisiaj specjalne danie, kaczka filecik podany z, z taką specjalną kaszą, a raczej trzema kaszami, bo taki mam dzisiaj pomysł. Będzie to soczewica zielona, będzie to bulgur i kasza pęczak. Do tego będziemy mieć sosik z winogron czerwonych, gotowanych na winie, mus z jabłka, marynowaną dynię i świeży rozmaryn. Takie połączenie. Mam nadzieję, że będzie Wam pasować. Zaczynamy, słuchajcie. Rozpoczęcie dania oczywiście od gotowania kaszy. Wcześniej sobie przygotowałem już gorącą wodę, zaczęła wrzeć. A więc sobie ją osolimy. Zawsze pamiętajcie o soli troszkę mniej. Lepiej dosolić, jak będzie gotowa, bo nie wiadomo, czy będzie zasłona, czy nie. Trzy rodzaje kasz. Jak widzicie, soczewica zielona, bulgur i pęczak lądują w wodzie. I zaczynamy gotować. W międzyczasie przygotujemy sobie szybko mus z jabłka. Będzie bardzo prosty i bardzo szybki. Jabłuszko oczywiście obieramy. Mogą to być różne rodzaje jabłka. Możecie robić sobie różne mieszanki tych jabłek. Ja proponuję szarą renetę, bo jest bardzo, uważam, pasująca do musu i będzie zapewne idealnie się ten mus robił. Jabłuszka, słuchajcie, obrane. Ja myślę, że dwa na taką porcję to jest wystarczająca ilość. Co z nimi robimy? Oczywiście kroimy w cząstki, bo będą one próżone, a później blendowane, żeby nasz mus był ładny, gładki. Taki dodatek właśnie do kaczki. Wiadomo, że kaczka kojarzy się z jabłkiem, gruszką, winem i ziołami. Słuchajcie, takie jabłuszka naszego rondelka lądują na pół, na cztery, by nam się jak najszybciej próżyły.
Możecie oczywiście łączyć jabłka i gruszki, to też będzie bardzo fajne połączenie. I bardzo pasujące do kaczek czy gęsi. Słuchajcie, podpróżamy. Dodajemy sobie winka białego. Ja, że lubię oczywiście łączyć smaki do takiego jabłka delikatnie świeżo mlonego pieprzu i czekamy, aż będzie bardzo miękkie jabłko, żeby można było je blendować. Pamiętamy, żeby kaszę przemieszać. Są to trzy rodzaje, żeby dobrze się ugotowała. Ok. Kolejnym elementem oczywiście będzie nasza kaczka, czyli królowa dzisiejszego dnia. Polamy sobie patelnię, przyprawiamy kaczkę. Mam taki pomysł, żeby kaczka była delikatnie ostra, ale też delikatnie słodka. A więc co? Musztarda miodowa. Słuchajcie, posmarujemy sobie ją od strony skóry. Tak właśnie jak teraz. I natniemy skórę, żeby lepiej nasza kaczuszka zrobiła się w środku, jak i była fajnie, fajnym efektem na talerzu przede wszystkim. Tak właśnie jak teraz. Słuchajcie, pieprz nie żałujemy. Z dwóch stron. Delikatnie soli. Ja uważam, że lepiej sobie dosolić na talerzu. Tym bardziej, że mamy sól morską, więc trzeba z nią uważać. Na patelni ląduje delikatna ilość oliwy.
I od strony skóry zaczynamy smażyć kaczuszkę na złoto, na średniej ilości ogniu. W międzyczasie patrzymy, jak nasze jabłko i nasza kasza. Kasza pomalutku już się robi miękka. Jabłuszko też jeszcze chwilę i będziemy blendować. Dołożymy sobie, słuchajcie, do jabłka troszeczkę rozmarynu. Tak w dozie przypomnienia, już niedługo w restauracji Sezam będzie nowe menu, właśnie jesienne, będzie dużo kaczki, dużo gęsi, dużo ciekawych rzeczy, ciekawych dań, a więc serdecznie zapraszam. Takie właśnie kaczki, może teraz zobaczycie, nie wiem, ale zobaczcie, jaka złocista z jednej strony. Myślę, że będzie fantastyczna. Nasza kasza jeszcze dosłownie chwilę. Będzie taka al dente, nie do końca miękka. Nasze jabłuszko, słuchajcie, jest już dość miękkie, żeby je blendować, a więc zdejmuję z palnika i w rondelku robimy z tego mus, który będzie dodatkiem do naszej kaczki. I właśnie o taki mus nam chodzi. Gładkie, fajne jabłuszko. Patrzymy, jak nasza kaszka. Jak najbardziej za chwilkę będzie gotowa.
Zmniejszamy ogień na minimum. Ok. Ostatnim elementem będzie sos z winogron. Coś, co jest też inne i myślę, że zazwyczaj nie robicie takich rzeczy w domu, a ja wam zaproponuję. Czerwone winogrona lub zielone, w zależności od tego, jakie lubicie. Ja proponuję wam zielone, są bardzo fajne, czerwone są bardzo fajne. Kilka sztuk na patelnię, na pół przekrojonych. Niech nam lekko zmiękną. Ok. Do tego troszeczkę musztardy i czerwone wino. Niech nam się to wszystko redukuje. Troszeczkę pieprzu. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Proszę, proszę naszą kaszę. Kasza dosłownie dwie minutki będzie gotowa do wyłożenia na talerz. Ok. Tak, naszą kaczkę doprawiamy jeszcze delikatnie majerankiem. Na sam koniec, przynajmniej ja tak daję, żeby ten majeranek był wyczuwalny, a nie spalił się podczas smażenia, bo nie, nie cały efekt, żeby było to popalone.
Nasz sos za chwileczkę będzie gotowy. Zobaczcie, się fajnie zredukował, gęstnieje. To oczywiście dzięki musztardzie. Kaszę za chwileczkę wykładamy. Czas zrobić talerzyk. Dzisiaj takim ringiem wyłożymy sobie kaszę. A więc tak. Nie będziemy, słuchajcie, jej ani już podsmażać, dodawać masła, czegokolwiek. Jeżeli lubicie, jak najbardziej, bardzo proszę, ale ja wyłożę po prostu z garnka na talerz. Trzy rodzaje kasz, bulgur, soczewica czerwona i właśnie pęczak. Na talerz ląduje nasz mus z jabłka. Gładki, fajny musik. Słuchajcie, w dwóch, trzech miejscach. W formie łezki, jak lubicie to podać. Ja myślę, że coś takiego. Musik z rozmarynem na winie. Przeciekawa propozycja. Królowa, czyli kaczuszka. Na naszą kaszę oprzemy sobie ją. Słuchajcie, soczysta, mięciutka. Do tego sosik. Ten właśnie winogronowy. Delikatnie polewamy po kaczce. Tak jak widzicie, kilka winogron na wierzch. Do ozdoby gałązka rozmarynu.
I coś, co będzie naszym dodatkowym elementem, czyli dynia marynowana w occie, kilka kosteczek. Też mamy jesień, dyni mamy pod dostatek, świeżo mielony pieprz i nasza kaczuszka jak najbardziej gotowa. Taki właśnie przepis specjalnie dla Was właśnie dzisiaj w W L C, w Kulinarnym Sztosie. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzania programu. Trzymajcie się i cześć!